Odnoszenie się dzisiaj do wykluczenia jest dosyć częste, do wykluczenia społecznego, do wykluczenia ekonomicznego i oczywiście papież Franciszek często do tego wątku wraca w swoich różnych dokumentach i przemówieniach. Co to znaczy więź społeczna, co to znaczy więź gospodarcza, co to znaczy ekskluzywna, gospo- ekskluzywna gospodarka, która mogłaby się stać inkluzywna. To są pytania, które mi się wydaje musimy rozwiązać, ale tak na początku można by powiedzieć, mnie się wydaje, że w przeciągu ostatnich dwóch generacji nastąpiła pewne przetasowanie i pewna zmiana między z jednej strony rolą gospodarki, a z drugiej strony rolą społeczeństwa. Do dwie generacje temu społeczeństwo było, gwarantowało spójność i więź społeczną, a gospodarka była tylko pewną sferą działalności społecznej. Dzisiaj działalność społeczna zanikła, może nie znikła, ale zanikła, natomiast bardzo się wzmocniła rola gospodarki, między innymi rynku pracy. I poczucie wykluczenia przechodzi często poprzez wykluczenia z rynku pracy, które jest tym źródłem tożsamości. Więc nawoływanie do gospodarki inkluzywnej jest nawoływaniem do włączenia każdego członka społeczeństwa do ekonomii poprzez między innymi rynek pracy. Jest w tym chyba pewna, pewien element ważny, żeby zwiększyć, że tak powiem, ilość, czy tą tożsamość, czy wzmocnić tożsamość, którą nadaje działalność na dobro wspólne poprzez pracę. Niemniej jednak jest iluzją myślenia, że gospodarka będzie mechanizmem inkluzywnym tworzącym więź społeczną dla całego społeczeństwa. To jest po prostu niemożliwe, chociażby dlatego, że osoby w wieku pracy to raptem pięćdziesiąt procent społeczności, społeczeństwa czy ludności. Więc tu jest wyzwanie zarówno polityczne, jest zarówno pojęciowe. Po pierwsze pojęciowe, co to znaczy tak naprawdę gospodarka inkluzywna, a jest wyzwanie polityczne, jak zrobić, żeby rynek pracy był tym elementem spojeniowym, ale nie jedynym elementem spojeniowym tworzącym społeczeństwo.